Dla jakich wartości parametru m zbiorem wartości funkcji, czyli y albo f od x, zbiorem wartości funkcji f od x równa się m plus jeden x kwadrat minus osiem x plus m, jest przedział domknięty od minus siedmiu do nieskończoności. W tej funkcji kwadratowej a jest równe m plus jeden. Czyli tak, jeżeli m będzie równe minus jeden, to znaczy, że a jest równe zero, wtedy mam funkcję liniową. Jeżeli m będzie różne od minus jeden, czyli a plus, czyli m plus jeden będzie różne od zera, to wtedy mam funkcję kwadratową. Jeżeli będzie funkcja liniowa, to mam dwie możliwości. Albo to będzie funkcja stała, wtedy zbiorem wartości funkcji stałej jest jedna liczba, albo będzie to y, funkcja rosnąca czy malejąca, to nie ma znaczenia, ale w przypadku funkcji liniowej zbiorem wartości takiej funkcji liniowej, która nie jest stała, jest zbiór wszystkich liczb rzeczywistych. Czyli nie ma możliwości, żeby przy funkcji liniowej otrzymać przedział od minus siedmiu do nieskończoności. Czyli liniowa nie spełnia warunków zadania. Nie ma takiej możliwości, żeby funkcja liniowa miała zbiór wartości od minus siedmiu do nieskończoności. Jeszcze raz, albo może mieć zbiór wartości jednoelementowy, jeżeli jest to funkcja stała, albo zbiorem wartości funkcji liniowej jest zbiór liczb rzeczywistych. W takim razie ona musi być kwadratowa. M musi być różne od minus jeden. Zbiór wartości ma być od minus siedmiu do nieskończoności, czyli jeżeli tutaj mam gdzieś minus siedem, to ta funkcja kwadratowa musi wyglądać w ten sposób. Albo wyglądać musi w ten sposób, albo wyglądać musi w ten sposób. Co oznacza, że ramiona paraboli muszą być skierowane w górę, czyli a musi być większe od zera, oraz e, Q, czyli druga współrzędna wierzchołka paraboli, musi być równa minus siedem. No bo jeżeli ten wykres będzie miał wierzchołek powyżej minus siedmiu, no to zbiór wartości będzie od powyżej minus siedmiu do nieskończoności. Jeżeli będzie mniej niż minus siedem, no to też nie będzie pasować, nie będzie taki zbiór wartości. Czyli takie dwa warunki mam do wyznaczenia, czyli że a większe od zera, to oznacza, że m plus jeden musi być większe od zera, czyli m większe od minus jeden. To jest rozwiązany warunek pierwszy. Teraz warunek drugi. Q, czyli druga współrzędna wierzchołka paraboli, to jest minus delta przez cztery a.
No to deltę gdzieś tutaj na boku, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego, to jest b kwadrat, czyli minus osiem do kwadratu, sześćdziesiąt cztery, odjąć cztery razy a i razy c, czyli sześćdziesiąt cztery odjąć cztery m kwadrat, pomnożę przez cztery przez m i m plus jeden i odjąć cztery m. Czyli jeszcze to uporządkuję, minus cztery m kwadrat minus cztery m dodać sześćdziesiąt cztery. Wracam do Q. Q to jest minus delta, czyli zmieniam znak tutaj przy tym wyrażeniu, czyli cztery m kwadrat plus cztery m odjąć sześćdziesiąt cztery przez cztery a, czyli cztery razy m plus jeden. I ta delta, nie ta delta, tylko to Q, bo to jest Q, musi być równe minus siedem. Czwórkę wyłączam w liczniku przed nawias, m kwadrat plus m odjąć szesnaście przez cztery razy m plus jeden równe minus siedem. cztery się skraca. Mnożę obustronnie razy m plus jeden, czyli m kwadrat plus m minus szesnaście jest równe minus siedem m minus siedem. Przenoszę wszystko na lewą stronę. M kwadrat plus osiem m odjąć dziewięć równe zero. Czyli równanie kwadratowe, czyli kolejna delta prim, to jest b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli sześćdziesiąt cztery dodać trzydzieści sześć, czyli sto. Pierwiastek z delty równa się dziesięć, czyli m jeden minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli jeden, drugie m minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus dziewięć. No i teraz jak mam dwa warunki, czyli tak, minus dziewięć i jeden, i to są tylko te dwa punkty, bo to było takie, bo to było równanie i z równania otrzymam tylko dwa rozwiązania. No i warunek wynikający ze współczynnika a, że ma być większe niż minus jeden, to część wspólna to jest m równe jeden. Czyli jeżeli m będzie równe jeden, to funkcja kwadratowa podana w zadaniu ma przedział, ma zbiór wartości opisany za pomocą przedziału domknięty od minus siedem do nieskończoności.